Hej wszystkim, witajcie w kolejnym filmie, w którym, jak już zresztą widać po naszym wnętrzu, jesteśmy w sieciówkach i tym razem, jak już widzicie po tytule, będziemy mierzyć kreacje sylwestrowe.
Tak, i na tapetę bierzemy takie podstawowe, chyba najbardziej popularne sieciówki. Mamy nadzieję, że Wam się spodoba. Zaczynamy. To, co nam wpadło w oczy od razu jak weszłyśmy, no to oczywiście wiadomo, cekiny, futerka, dużo czerni, ale właśnie też błysku, prawda? I Karla właśnie wypatrzyła, bo mi spodobała się ta sukienka, czekajcie, to widzicie, to jest totalnie e, zamieszanie, ta sukienka, bo ona ma sobie trochę takiego coś złotego, ale <clears throat> tak, ale jak Karla pokazała mi tą, to myślę, że na mój pierwszy wybór to będzie właśnie taka czarna, cekinowa, trochę drapowana, we will see, ale uuu.
Mhm, i takiego vintage trochę. Ja właśnie myślę, żeby zaryzykować, słuchajcie. Zaraz znajdę do tego górę, co myślicie? Idźmy w to, idźmy w to.
Ja myślę, że będziemy w ogóle matchy matchy.
Chcę zaryzykować. I chcę zaryzykować cekinem. Jeszcze ona ma tutaj jakieś rozcięcie.
Yes, I love it.
Spróbuję. A jeśli chodzi o cekiny, to są też takie właśnie wersje typowo już dla odważnych, bo jednak to jest, wow, ale to teraz bling bling tutaj nawet na, uuu, nawet na aparacie. Także mm, takie kreacje też tutaj w H and M znajdziecie. H and M, H i M, jak kto woli.
Tak.
No to jest na przykład sukienka, która będzie genialnie, znaczy spódnica, która genialnie będzie wyglądała w ruchu.
Tak, ale w ogóle a propos takich cekinowych, to też to jest bardzo fajne.
Gypsy. Jest. Czyli golf, który, takiej galaksji.
Klasyk. Oj, do tego takie, do te, o Jezu, do tego te um, spodnie z mormuła, te oversize'owe, takie wide legi duże, znaczy rozszerzane.
Jak gwiazdy. Mm.
I szpilka czarna.
Love it. A jeżeli spodobał Wam się trend z piórami, to tutaj też jest taka opcja, czyli mała czarna, ale w wersji z przedłużeniem właśnie takim piórowym. Tak, nie wiem, jak to nazwać inaczej, ale to też podejrzewam, może wyglądać genialnie w ruchu.
O wow.
Jeżeli chodzi o te pióra, które przed chwilą pokazałam Wam w sukience, to jest jeszcze wersja spodnia. Mm.
Są kuloty.
Kuloty, okej, czyli one są trochę krótsze. No to my na pewno nie będziemy ryzykować, ale jeżeli <laughs> lubicie ten fason, to w takim wydaniu sylwestrowo. Mhm.
Spodniowo dzieje się bardzo. Ale to są wciąż takie kolory, nie? Bo to już mocny kolor też byłoby too much, ale to do tego obcisły top i tańczysz taniec z gwiazdami.
Ja cały czas myślę o tym, ja właśnie cały czas myślę o tym, jak to, tak, jak te rzeczy będą prezentowały się w ruchu.
No to jest do jive'a, totalnie. Już w jive'ie patrzcie, jak to śmiga.
Totalnie. A, albo samba. Bierzemy. <laughs> Ale są też cekinowe spodnie, jakby co. Będąc chwilę wcześniej w lumpeksie, jestem pewna, że gdybyśmy wyciągnęły takie coś z wieszaka w lumpeksie, byśmy się... <laughs>
Never. A kosztuje dwieście dziewięć złotych.
A to jest a to jest H and M. No nie wiem, nie, nie nasz styl.
No i w, do, w dotyku, w dotyku jak cerata trochę i brzydko, nie.
Dokładnie. I, i taka, takie, i szeleści, tak, nie, skrzypi.
Tak, no a nie, i podejrzewam, że ja po prostu mi się to kojarzy z takim brzydkim zapachem yy, ciała, bo to po prostu twoje ciało się w tym poci, nie?
Mhm. Tak.
I tutaj wersja piękna, czerwona maxi z drapowaniami. Spróbujemy, zobaczymy, bo jest taką niby klasyką, trochę świąteczna, trochę sylwestrowa, ale na wiele okazji. Piękny odcień czerwieni. I tej czerwieni jest naprawdę dużo dzisiaj. Kolejny film, który pojawi się na kanale, to będzie e, też vlogmas, ale tam zabierzemy Was też do lumpeksu. I tam właśnie znalazłam przepiękny płaszcz, który Karla mówi, że powinnam nosić jak sukienkę i jest dosłownie no prawie identyko, tylko nie jest surdutowy, tylko właśnie na pojedynczy, mm, pojedynczą linię guzików. I jest bardziej bordowy niż czerwony, ale no ta sukienka po prostu tak przypomniała mi yy, o tamtej opcji, że aż jestem w szoku, jak bardzo te trendy się pokrywają z lumpeksowymi. No słuchajcie, jeszcze Karola tutaj sięgnęła po jedną stylówkę, to już zobaczycie ją na, nio, na niej, ale to będzie, to będzie ryzyko, ale może się opłaci.
Duże wyjście ze strefy komfortu.
Pierwsza propozycja, czyli bordowa, czerwona sukienka. Ona właśnie tutaj w aparacie wygląda na bordową, ale na żywo, uwierzcie mi, jest bardziej czerwona. Ładne drapowania, ten dekolt też jest taki prosty, bezpieczny. Tutaj jak coś się najecie, drapowania Wam pomogą. Jej długość jest taka troszkę dyskusyjna, bo z Karolą stwierdziliśmy, że fajnie, gdyby ona była albo maxi z rozcięciem, albo po prostu miała rozcięcie, bo jednak tutaj obcina mi nogę w takim, no nie dla mnie niebezpiecznym miejscu. Ja nie mam takich bardzo długich nóg, żeby mieć o, o co powalczyć, ale do szpilek czarnych fajnie, czarna torebka, złote dodatki. Tutaj na tym, do tego nawet czarna marynarka i wygląda to naprawdę bardzo gustownie. Jeszcze Wam tutaj pokażę w całości. Obok jest Karola, która oczekuje, ale yy, bezpieczna propozycja. Bezpieczna,
Bezpieczna, elegancka, ale mi się podoba dopasowanie. Mi tylko, tak jak mówiłam już wcześniej właśnie Mar, brakuje rozcięcia i wtedy byłaby już classy, sexy i w ogóle, bo jednak ładnie jest, ładnie, ładnie opina to wszystko i to wygląda classy.
tak.
Okej, moja pierwsza propozycja, czyli top i y, spódnica cekinowa. Właśnie tutaj Mar mi też mi podpowiadała, zaraz Wam pokażę ją jeszcze w innym świetle, bo ona jest delikatnie prześwitująca od miejsca mini, ale zaczynając od topu, jest naprawdę ładny, ma właśnie taki błyszczący troszeczkę jakby cekinowe ramionczka, e, lekko drapowany, mm, z lekko odkrytymi jednak plecami, ale spokojnie można mieć pod spodem e, biustonosz, ale spódnica, podoba mi się jej fason, jest taka, wiecie, dopasowana, mm, bardziej ołówkowa. No i teraz uwaga, spróbuję e, pokazać Wam to na szerszym. Nie wiem, czy da, chociaż już troszeczkę bardziej, teraz widać tutaj, tak, widać.
Widać. O, tu. Tu się kończy. No.
No, jest to naprawdę spoko opcja. Ja przyznam szczerze, że w ogóle Mar świadkiem, że rozkminiałam opcję cekinowej spódnicy jeszcze na galę czerwonej szpilki, więc miałam pierwszy raz w końcu okazję ją przymierzyć i słuchajcie, tak jak mówiłyśmy cekinom nie wiem, tak w takim wydaniu mówię yes.
Tak. Ładnie. Bardzo mi się podoba. No i słuchajcie, ta propozycja, ta propozycja, jestem bardzo na tak. To jest naprawdę przepiękna sukienka z poduszkami. Pięknie, ona w ogóle w dotyku jest przemiła, ona, znaczy troszeczkę gdzieś tam czuć ten brokat, ale on nie jest taki drapiący, to nie jest cekin.
Ta stójka, ona tutaj ma totalnie sens, bo tak ładnie wygląda, elegancko. Tutaj jest ten klips. Może o, tak się ustawię, żeby nie było go widać. Naprawdę do zwykłych czarnych szpilek przepiękna, wygodna, odbija światło. Klasa sama w sobie, naprawdę, klasa sama w sobie.
No to jest duże zaskoczenie. Nie podejrzewałam się o to, że taki strój może mi się tak spodobać. Jeszcze w ogóle dzisiaj frotka tutaj fituje elegancko z tą czerwienią na spodniach. To są w ogóle eleganckie spodnie, ale dzwony. Więc hello, to jest w ogóle też świetna opcja moim zdaniem. E, taka w formie nawet garnituru, ale ten gorset, bo chyba nazwałabym tę bluzkę właśnie takim gorsetowym, ale jest naprawdę komfortowy. Nie czuję, że mm, jakby dobrze się trzyma, na pewno mi nie spadnie. A no jakby troszkę tutaj tej mojej sylwetce dodaję, zarówno tu w biodrach, więc ta talia wygląda trochę inaczej. Tutaj w biuście też. Like it. A tak prezentuje się to z daleka, tak w całości.
Normalnie.
No powiem wam, że jestem w szoku.
Szokiem. No ja też jestem w szoku. W ogóle te spodnie dobrze leżą.
Jestem w szoku. No i w ogóle one są dzwony.
Spodnie super.
Spodnie są super, więc... A była chyba marynara do tego, więc... No naprawdę <laughs> nie spodziewałam się, nie spodziewałam się.
Ja też. Ja też, ale naprawdę to wolę niż, niż tamto.
Ja chyba teraz też, jakbym miała wybierać, szok.
No, czekaj, tylko więcej.
Patrząc na manekina i tutaj na pierwsze wieszaki widać, że w Zarze wcale nie ma tak, że cekiny od razu. Tutaj już jest aksamit, nie chcę mi teraz łapać. O, pięknie mi złapał ostrość.
Czy ja nie mierzyłam podobnej y, krojowo sukienki w lumpeksie z tym rozcięciem na tyle?
To prawda, to prawda, to prawda.
Piękna jest.
Jest piękna i w ogóle piękny ten odcień tego granatu, że jednak jesteśmy przyzwyczajeni, że tylko zieleń, czerń, złoto i czerwień, a jednak granat.
Tak.
No ta nas kusiła, ale jest odważna. Odważna, bo ma pęknięcie na biodrze.
Na brzuszku. I ma jeden rękaw, więc asymetryczna.
Okej, asymetria.
Bardzo ciekawa opcja. Baby, nie chcesz spróbować?
Jest ciekawa. Nie, chyba nie, chyba jednak nie, ale no, do odważnych świat należy.
Naprawdę.
E, zapraszamy i zachęcamy, bo wygląda naprawdę zjawiskowo.
Pięknie. No.
No ten welur tutaj rządzi i jest dokładnie ta sama sukienka, którą pokazywałyśmy wcześniej, tylko w czerni. Tak, te dodatki w formie takiej róży.
Też z tej, tego materiału welurowego przepiękna jest ta spinka. Boże.
Przepiękna. I tutaj kawałek dalej znowu bluzka, sukienka, chciałam powiedzieć bluzka, ale sukienka, która też ma to pęknięcie na boku.
Tak.
No wygląda ładnie.
Piękna jest.
I podoba mi się ta taka właśnie broszka, jakby też takie, też takim trochę kopii, ale to znaczy takim właśnie e, trochę vintage.
Wygląda, no. O, moje buty.
O twoje buty, proszę bardzo. Kto oglądał poprzedni vlogmas?
Tak, z gali. Polecam, są jeden z najwygodniejszych szpilek, jakie miałam. Pierwszy założyłam je na galę Cudownie, a ja, nie, ja w szpilkach, wiecie, rzadko chodzę. Rewelacja, bardzo wygodna.
Cekiny, no też nas skusiły cekiny tutaj, chociaż no, one wyglądają obłędnie. Patrz, patrz jaki to jest blink, patrz jak to pięknie wygląda, jednak cekiny to jest po prostu typowo mm, filmowe, no pięknie to wygląda.
Tak.
Także teraz Mar, Mar będzie miała cekinowy dół, lecimy z tym i zaraz dobieramy jej jakąś górę.
She's got it!
Okej, ta sukienka mnie mocno zainteresowała, czyli mała czarna, ale w wersji rozkloszowanej i jeszcze takiej właśnie też atłasowej, welurowej, więc no jestem jej ciekawa, zobaczymy. Musicie przymknąć oko na ten kurz, który jest na y, lustrze. Niestety nie da się tego ominąć, ale sukienka jest naprawdę cool. Y, w końcu wzięłam jednak, jak widzicie, taki, no chciałabym powiedzieć burgund, ale to chyba jednak bardziej jest śliwka. E, więc ta welurowa, rozkloszowana mini właśnie w tym wydaniu. Bardzo ładnie wszystko tutaj przylega, a te plisy, no wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Powiem Wam szczerze, że kolejna rzecz, która, której wcześniej na wieszaku chyba bym nie wzięła, a teraz jestem, no, jestem w szoku, jak to się prezentuje, ale jeszcze wzięłam takie buty z kokardą nieco inne niż te Mar. I like it.
Natomiast u mnie y, sytuacja asymetryczna. Nawet nie wiedziałam o tym, że sukienka ma asymetryczny dekolt. Możecie go tak naprawdę układać jak chcecie. Ja go ułożyłam w taki sposób, można go też bardziej jak hiszpankę, ale tutaj ta część jest krótsza, tamta jest dłuższa. No i sukienka jest prawie maxi, ale z tym plusem, że ma z tyłu rozcięcie. I to robi ogromną różnicę. Ogromną różnicę, bo w ruchu ta sukienka jest naprawdę przewygodna. No i te buty. Naprawdę <laughs> będę Wam je polecała, bo przechodziłam w nich e, całą galę i naprawdę były super wygodne. Mam wrażenie, że też do tej niebieskości ładnie to wygląda. W ogóle bardzo ładny jest ten odcień i podoba mi się to przeszycie na środku sukienki, które tak totalnie wydłuża całą sylwetkę. Co Wy na to? Co Wy na propozycję w takim kolorze?
Drugi outfit to, przyznaję, totalnie propozycja, którą <laughs> zaproponowała Mar. E, właśnie mówiła, że widziała gdzieś dziewczynę w necie, która miała shorty cekinowe i oversize'ową marynarkę i muszę przyznać, że faktycznie, faktycznie wygląda to nieźle. Chociaż ja nie jestem jakąś wielką fanką shortów na jesień i zimę. Chyba jakoś, no nie mogę się przekonać, mimo że sama w szafie takie gdzieś miałam, znaczy nie cekinowe, ale jakoś nie wiem. Chociaż w tym wydaniu no wygląda to fajnie. Pod spodem mam body, którego nie polecam, bo się nie rozpina, więc to nic godnego polecenia. Ale marynarka jest spoko, bo ona już sama w sobie jest oversize'owa, bo ja mam na sobie rozmiar X S, a widzicie, ona jest całkiem spora. Ale shorty, no nie ukrywajmy, że to jest naprawdę fajne mm, rozwiązanie i bezpieczna opcja w kontrze do miniówki, bo jednak tutaj możemy swobodnie, wiecie, tańczyć yy, i tak dalej i nic, yy, o nic się nie bać w ten sposób, a wygląda to efektownie. No te cekiny nas, yy, a mnie dzisiaj też szczególnie wołają, ale zaraz Marta też wam pokaże cekinowe szaleństwo.
Jak widać, dużo poliestru dzisiaj jest mierzonego, bo zobaczcie na moje włosy. Po prostu to jest szał ciał, ale Słuchajcie, no u mnie tutaj się wydaje tak bezpiecznie, klasycznie, bo jest to marynarka. No gołe ciało, no, że na biustonosz tylko nałożona. Tak, no, że jest ten dekolt gdzieś tam widoczny. Ona staliowana, ale bang, tu się dzieje. To jest to, co jest tym szaleństwem. To są dzwony, które są całe z cekiną. Zobaczcie, jak to się w świetle pięknie mieni. Czy taka wersja dłuższa tych krótkich spodenek, które nosiła przed sekundką, na sobie, miała na sobie przed sekundką Karola. Ale wow. Wow, jak to się mieni, jak, jak to wygląda. O, tu może lepiej, zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Cudowne odbijanie światła, więc jest bardzo dyskotekowa. Tu z marynarką w takiej wersji właśnie bardziej eleganckiej, ale do tego też można założyć jakąś lejącą bluzkę, top, bo jedyny jaki minus tych spodni jest taki, że mają nieładne zakończenie, to taka gumka. Nie włożycie tam paska, <laughs> trzeba to dobrze przemyśleć, więc albo jakiś top i na to też jakaś oversize'owa marynarka bardziej niż taka taliowana. Nie wiem, dajcie znać, co myślicie w ogóle o wersji spodniowej. W ogóle dół tutaj mi totalnie siedzi, a góra jest taka bardzo elegancka, ale też sexy. Więc no taki plus minus. Jedyny, jedyne, co mnie tutaj drażni, to gdyby te guziki w marynarce były srebrne, bo tutaj te cekiny bardziej się na srebrno mienią. Wiecie, o co chodzi? Wiem, że teraz się łączy srebro ze złotem, ale chyba w tym wydaniu wolałabym, żeby to wszystko ze sobą grało. No i te buty, widzicie, znowu tutaj pasują. Jak pięknie ten czubek z kokardą wystają. Rewelacja. No i to już wszystko. Mamy nadzieję, że nasz mini przegląd przypadł wam do gustu, bo naprawdę wyszliśmy z naszej strefy komfortu, bo mierzyłyśmy ubrania, które naprawdę no nie mówiły do nas, ej, weź nas, tylko sprawdź, bo jesteśmy dziwne. I okazało się, że parę pełek, perełek naprawdę się sprawdziło i parę połączeń się sprawdziło.
No.
Dajcie znać, które waszym zdaniem było najlepsze, a które najgorsze i co zakładacie na Sylwestra, gdzie go w ogóle spędzacie.
Dokładnie miałam powiedzieć to samo. Wyjęłaś mi to z ust, moi drodzy. Komentarze, lajki, subskrypcje, to jakby wiadomo. I do zobaczenia w kolejnych filmach.